Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj nadaje grupa Zawodowi Wodzireje plus DJ. To jest podcast o weselach, a dzisiaj mamy odcinek 8, czyli będziemy rozmawiać o oczepinach. Na początku powiem Wam dokładną historię oczepin, na czym one dokładnie polegają i też skontrastujemy to razem z tym, jak wyglądają współcześnie oczepiny. Potem do tego dodam, jakie mogą być rodzaje zabaw na oczepinach. Dokładnie też doradzę, ile mniej więcej ich powinno być. No i na koniec, jakie nagrody powinny być przewidziane w konkursach lub jakie mogą być przewidziane. Tutaj jest kwestia gustu, także życzę miłego słuchania, zaczynamy. Na początku przeczytam Wam dokładną definicję tego, czym są oczepiny. Będę się posiłkował Wikipedią, bo całkiem tam jest zwięźle i mądrze napisane, także posłuchajcie. Oczepiny, zwane też przedbabinami, czepieniem lub czepinami, to dawny obrząd weselny, znany u większości ludów słowiańskich, podczas którego panna młoda symbolicznie przechodziła ze stanu panieńskiego w zamężny. Nazwa oczepiny pochodzi od czepca, czyli nakrycia głowy, jakie nosiły mężatki w miejsce panieńskiego wianka. Oczepiny odbywały się o północy, kiedy to pannę młodą prowadzono do bocznej izby, śpiewając przy tym najstarszą pieśń weselną Oj chmielu, chmielu. Potem druhny zdejmowały z głowy panny młodej wianek, ścinano jej warkocz lub skracano włosy, a starsze, zamężne kobiety nakładały czepiec. Czepiec weselny z białego płótna, misternie haftowany, najczęściej był podarunkiem od matki chrzestnej. Brat panny młodej lub najstarszy drużba wręczał go starościnie, która często była wcześniej swatką. Umieszczony był na głowie, naznaczany znakiem krzyża i stawał się on atrybutem małżeństwa. Oczepinom wtórowały różne konwenanse. Panna młoda na niby strząsała i deptała czepek, czasem któryś z drużbów zamiast czepka wkładał jej na głowę męski kapelusz, uciekała dookoła stołu przed mężatkami chcącymi ją oczepić, broniła się przed oczepinami sama lub pomagali jej żonaci mężczyźni. Współcześnie w Polsce pozostałością oczepin jest spotykany na wsi w niektórych regionach zwyczaj datków na czepiec. No musicie po tym wstępie przyznać, że faktycznie oczepiny współczesne się mega różnią od tego, co było kiedyś. To jest w ogóle niespotykane tak naprawdę już nigdzie. Ja przynajmniej grając wesela jeszcze lat nie widziałem o tym, jakby nikt mi nie sugerował, żeby zrobić coś podobnego. No ale tradycja jest tradycją i warto ją znać. A teraz powiem Wam dokładną historię tego obrzędu, czyli skąd w ogóle się wzięły oczepiny. W literaturze oczepiny opisywane są nie tylko jako symboliczna część uroczystości weselnej, ale również jako ważne wydarzenie w życiu panny młodej. Dziewczyna wychodząca za mąż poprzez obrzęd oczepin zyskiwała świadomość zmiany, która nadchodziła w jej życiu. Znakiem tego w czasie oczepin panna młoda płakała w tęsknocie za panieńskim okresem życia, jak również w obawie przed tym, co ją czeka w okresie małżeństwa. Oczepiny najczęściej rozgrywały się późnym wieczorem. Zamężne kobiety zabierały pannę młodą do innego pomieszczenia, usadawiały ją na ławie, stołku lub skrzyni i ściągały jej wianek. W rytuale oczepin, który stanowił swoisty akt inicjacji małżeńskiej, brały udział wyłącznie kobiety. Uroczystość zaczynała się najczęściej od przemowy starościny, która w imieniu wszystkich zgromadzonych mężatek słała pozdrowienia w kierunku panny młodej, natomiast zebrane wokół niej druhny śpiewały: Oj, ino dziś, ino dziś we wianecku chodzisz. Słysząc to, panna młoda pytała: Oj, czemuż to czemuż, moga jeszcze i jutro. A druhny odpowiadały: Oj, nie możesz, nie możesz, wisi czepiec w komorze. Większość oczepinowych przyśpiewek jest pełna smutku i przygnębienia. Należy bowiem pamiętać, że dziewczyna zazwyczaj wychodziła za mąż nie z miłości, zaś jej wybranek był wybierany przez rodziców tej kobiety. Nie dziwi więc fakt, że wiele pieśni ludowych przedstawia obraz płaczącej nad strumykiem dziewczyny, która nie chce dać sobie uciąć włosów, które obok wianka były przejawem ich panieństwa. Wizerunek młodej dziewczyny siedzącej nad rzeką, czeszącej w płaczu swoje włosy, był oznaką utraconego już wianka lub sygnałem, że panna młoda jest tuż przed oczepinami. Pierwotnie oczepiny odbywały się po przenosinach młodej do domu męża. Od początku XX wieku oczepin dokonywano w czasie trwania wesel. Zgodnie z tradycją oczepiny odbywały się w komorze. Młoda broniła się przed tym i uciekała. Za jej odnalezienie odpowiedzialni byli drużbowie, którzy mieli doprowadzić ją do izby. Obrzędu oczepin dokonywała starościna, tak zwana swaszka, wraz ze starszymi gospodyniami. Panna młoda siedziała na dzieży, odwróconej denkiem do góry, na którą czasem kładziono barani kożuch z wywróconą sierścią. Był to symbol płodności. Młodej pannie zdejmowano wianek i zakładano czepiec oraz chustkę. Od tego momentu stawała się pełnoprawną gospodynią, tak zwaną babą. Od początku XX wieku oczepiny odbywały się nie w komorze, a w izbie, przy udziale wszystkich uczestników wesela. Po oczepinach młoda mężatka musiała zatańczyć specjalny taniec ze starościną, drużkami i młodym zwanym wywodnim, podczas którego zwyczajowo kulała. Oczepinom towarzyszyło wiele obrzędowych pieśni weselnych, nieraz o żartobliwym charakterze. Po oczepinach kobiety wprowadzały pannę młodą do weselnej izby, po czym rozpoczynały tak zwany taniec kobiet. Musiały przy tym dbać o to, by każda kolejno przetańczyła jeden taniec z panną młodą. W czasie, gdy panna młoda tańczyła, inne kobiety śpiewały. Pieśni nadal dotyczyły głównie zdjęcia wianka i wejścia panny młodej w rolę mężatki. To też Były one pełne wspominanych już motywów skargi panny młodej, że ją zmuszano do zdjęcia wianka i włożenia czepca oraz do kochania tego, który jej wybrały inne kobiety. Te pieśni miały już jednak żartobliwy charakter. Pan młody musiał dać największy datek, po czym dopiero mógł odebrać swoją żonę, której podawał kubek wina, a następnie częstował winem każdą z kobiet. Dawniej uważano, że na tym w zasadzie kończył się obrzęd oczepin. W relacjach najstarszych informatorów zachowane są wspomnienia o formie oczepin, jaka panowała mniej więcej do czasów I wojny światowej. Wówczas to młodej mężatce rzeczywiście zakładano na głowę czepek, który musiała mieć na głowie aż do końca weselnego przyjęcia. Istniał wtedy jasno sprecyzowany nakaz, by kobiety zamężne nosiły go na głowie. Po oczepinach zarówno tych w formie klasycznej czy uproszczonej zabawa zaczynała się na nowo i z reguły trwała do rana. A teraz przejdziemy do definicji współczesnych oczepin, a na końcu na pewno dodam coś od siebie, żeby powiedzieć Wam, jak dokładnie to teraz wygląda. Współcześnie obrzęd oczepin, nawet w formie zabawy, zanika. Funkcjonuje powszechnie jako zjawisko kulturowe, polegające na tym, że po północy panna młoda przebiera się w inną suknię. Obecnie oczepiny nie stanowią jednego z fundamentalnych filarów zabawy weselnej. Zabawy odbywające się w toku wesela mają charakter humorystyczny. W okolicach północy często odbywa się celebra zdjęcia welonu przez pannę młodą. Co więcej, pan młody również pozbywa się krawatu lub muszki. Podczas nowoczesnych oczepin m.in. przygotowywuje się około 100 balonów. Do dwóch wkłada się karteczki z napisem pan młody i panna młoda, a wygrywa ten, kto znajdzie te karteczki poprzez nakłuwanie igłą balonów. Ok, dalej są już opisy na Wikipedii gier i zabaw oczepinowych. Tyle jeżeli chodzi o definicję w internecie, a teraz Wam powiem, jak to realnie obecnie wygląda. Mogę się zgodzić z tym, że faktycznie oczepiny mają często charakter humorystyczny, chociaż tej akcji z balonami też nie <laughs> widziałem i nigdy nie robiłem, nie spotkałem się z tym, żeby ktokolwiek w branży to robił. Aczkolwiek są to raczej zabawy z nagrodami, gdzie ktoś bierze w czymś udział i zostaje na końcu to nagrodzony, to jest jedna osoba lub grupa osób. A oczywiście na początku jest symboliczny wybór nowej pary młodej, co jakby jest najczęściej teraz powtarzane, znane i wszędzie obecne. No i zabawy mogą być różne, od sportowych po quizowe, po tradycyjne, po takie nowoczesne, oryginalne, autorskie. Także do tego teraz przejdę. I tu jest kolejna kwestia, czyli jakie są rodzaje zabaw oczepinowych. Nie mam zamiaru tutaj wymieniać konkretnych zabaw, jakie mamy w ofercie, bo gdzieś tam w połowie możecie je znać na wesela chodząc, ale w drugiej połowie są to nasze autorskie projekty, nasze autorskie zabawy i staramy się nie dzielić z tym nawet w necie, nawet na stronie internetowej, żeby po prostu za chwilę nie robiło tego połowa Polski, jak to się mówi. Miałem takie osobiście zdarzenie, gdzie wymyśliłem jedną zabawę startując na Wodzireja Roku w Polsce w 2018 roku, gdzie wymyśliłem taką jedną zabawę, no już właśnie <laughs> mniejsza o to jaką. I potem napisało do mnie, nie wiem, może 10 czy 15, no może 12 Innych kolegów wodzirejów, którzy pytali mnie, jak to zrobić, jak to wymyśliłem, jak dokładnie taką zabawę, którą ja zrobiłem, przeprowadzić. No jakby przez to, że inni to już widzieli, traciło to na swojej oryginalności i inni też starali się to wprowadzić do oferty. To jest z jednej strony zrozumiałe, że jedni się inspirują innymi, zwłaszcza tymi, co mają oryginalne pomysły. Z drugiej strony, jak wszyscy robią to samo, to no jest to po prostu nudne, niekonkurencyjne, no i uważam osobiście, że słabe, że okej, są jakieś tradycje zabaw, które się powtarzają, można to zrobić, tak? A z drugiej strony warto i zachęcam was do tego, żeby mieć swoje własne zabawy, żeby trochę usiąść, coś zmienić, coś wymyślić, coś popatrzeć, coś rozpisać i wtedy, jak będziecie opowiadali o tym potencjalni koledzy wodzireje, tutaj mówię do was, DJ-e, czy zespoły weselne, będziecie mówili w trakcie spotkania swoim potencjalnym parom młodym o tym, to oni się w tym zajarają, zachwycą i będą chcieli was dzięki temu, że jesteście właśnie oryginalni. Najczęstsze zabawy na oczepinach, jakie możecie spotkać, to są zabawy taneczne, zabawy w formie quizów, zabawy muzyczne, w sensie, że trzeba nie tylko zatańczyć, ale na przykład piosenkę jakąś odgadnąć. Są to zabawy oparte na konkurencyjności i to mega wam polecam, bo to wychodzi najfajniej, czyli wszystkie zabawy w postaci rodzina kontra rodzina, dziewczyny kontra chłopaki, młodsi kontra starsi, kiedy wiecie, jest element rywalizacji, to te zabawy wychodzą zawsze fajniej, bo jest po prostu większa widowiskowość tego. No i są różnego rodzaju zabawy oparte głównie na parze młodej, co osobiście pary młode to już zależy od charakteru, raz lubią, raz nie, raz to <laughs> wybierają właśnie, a raz nie. Z drugiej strony bardzo to lubią goście weselni, bo mają okazję poznać jeszcze lepiej parę młodą i jest to skupione typowo na nich, a ludzie to na weselach po prostu lubią. Co jest dla mnie zrozumiałe. A ile powinno być dokładnie zabaw oczepinowych? No tu jest kwestia mocno otwarta. Zawsze mówię moim klientom, że to zależy od nich, ile ich wybiorą, ale z drugiej strony konkretną liczbę również sugeruję, ponieważ ma to realny wpływ na całe wesele. Pamiętajcie o tym, że wesele trwa średnio około 10 godzin, a jak zrobimy długie oczepiny, to jakby odetniemy tą część główną zabawy z muzyką, która jest, uważam, najważniejsza, jest największą wartością, jaką możemy dać gościom na weselu. Z drugiej strony, jak wiecie, że będziecie mieli ekipę, która będzie aktywnie brała udział w zabawach, to czemu nie? Można te zabawy robić, może być ich więcej i można się na nich skupić. Konkretnie mówiąc, zawsze podaję, że na oczepinach powinno być około 3-4 zabaw, o ile w ogóle je robimy. Ale czy robić je, czy nie robić, to do tego za chwilę też dojdę. Ale jest tak, kochani, że jeżeli wybierzecie 3 zabawy na oczepinach, to to potrafi już trwać 30 minut. To zwróćcie uwagę, ile to jest czasu na przestrzeni całego wesela. Gdzie są posiłki, gdzie są podziękowania, gdzie są inne aktywności. No 4 zabawy to potrafi być nawet 45 minut, a jak mamy ich więcej, no to oczepiny są takim dużym elementem wesela, godzina i dłużej i tak dalej. Mimo że jestem wodzirejem zawodowym, to staram się nie robić bardzo długich oczepin, raczej idę w kierunku, że wolę zrobić zabaw mniej, ale Konkretniejsze, ciekawsze, fajniejsze, dostępne po prostu dla wszystkich. Zwróciłem też uwagę na to, to też wynika z niektórych badań, które czytałem w internecie i też jakby znam na swoim przykładzie dokładnie to, że jeżeli robię powyżej tych 4 zabaw, to najczęściej tracę uwagę wśród gości. Oczepiny też nie są dla wszystkich z racji złych skojarzeń niestety, jakichś oldschoolowych zabaw, tego, co zrobił zespół w latach 90. na tych oczepinach z jakimiś balonikami, przebijanie jakichś baloników pupami, <laughs> czy jakieś przykładanie jajek pod sukienką. No my nie robimy podobnych rzeczy, dlatego wchodzimy we frakach i podejmujemy się imprez tylko podwyższonego standardu z drugiej strony. Tak często ludzie reagują, jakby znają takie wesela, jak zwłaszcza ci, co nie chodzą na wesela często, to po prostu uciekają od oczepin i to nie jest niestety dla wszystkich. Tak jest zawsze, że bierze powiedzmy przy dobrych wiatrach duża grupa udział we wszystkim, ale czasami jest ciężko, że dużo osób tylko je obserwuje, jest gdzieś tam z boku, patrzy, ale nie bierze w ogóle udziału. Także zastanówcie się nad tym, czy jaką macie dokładnie drużynę na weselu, czy oni będą raczej brali udział chętnie w zabawach, czy nie. No jakby tutaj nie ma cudów, jak macie ekipę młodą, sporo znajomych, to raczej wszystko się fajnie uda. Jak jest więcej rodziny i ta rodzina jest gdzieś tam w średnim wieku plus, w cudzysłowie, to jest różnie. A to też zależy od zabaw. Można wybrać takie zabawy, żeby były skierowane na tą grupę docelową, wtedy też wchodzi fajnie. Czasami mi się zdarza, mimo że jestem wodzirejem, czyli tutaj jakby społecznie jestem kojarzony z tym, że jestem od nie tylko nauki tańca na weselach, prowadzenia animacji i ogólnie wesela, konferencjersko, ale również od oczepin. To zależy naprawdę od ekipy. Jak mi się zdarza jakaś grupa, nie wiem, z głębokiego miasta, tak, w cudzysłowie, lub gdzieś tam osób znanych i lubianych, to na przykład oczepin w ogóle nie ma, bo oni to źle kojarzą, to jest dla nich psiaszne i cześć, jakie by nie były te zabawy. Ja to rozumiem i to jest fajne. Fajne o tyle, że macie wybór, jakby ja zawsze o całej ofercie opowiadam od A do Z. Z drugiej strony możecie wybrać. W takim podejściu slow weddingowym, że nie trzymamy się scenariusza, że nie gonimy na tym weselu za niczym, to oczepiny absolutnie mogą być, ale nie muszą. Pamiętajcie, że to jest wasz dzień i nikt nie musi wam absolutnie nic narzucać. Faktycznie, jak nie robimy tam niektórych zabaw gdzieś tam, powiedzmy na jakiejś prowincji głębszej i nie zrobimy tak zwanego zbierania na wózeczek, albo w ogóle wyboru nowej pary młodej, to ktoś tam potrafi zapytać, proszę pana, ale nie było tej zabawy, ona zawsze jest u nas na weselach. No to ja wtedy mówię, że no to wesele jest troszeczkę inne, skupiamy się na innych, również fajnych rzeczach. Więc pamiętajcie o tym, że tradycja jest ważna, ale jak zrobicie coś nowego, oryginalnego, to myślę, że dzięki temu goście lepiej zapamiętają wasze wesele. To jest wasz dzień. No i teraz dochodzimy do tematu ostatniego, czyli jakie nagrody powinny być w konkursach oczepinowych. Przede wszystkim to, co możecie znać, to jest wręczanie alkoholu wszystkim uczestnikom lub zwycięzcom danej konkurencji. Ja wam osobiście powiem, że to jest okej, jak ktoś chce tak zrobić, ale ja nie jestem tego fanem. Nie jestem tego fanem z jednego prostego względu, że mi to zabiera dzieciaki z zabaw. To znaczy, że jak okej, no nie na każdym weselu są dzieci, ale jak już one są i też biorą aktywnie udział w zabawach, to załóżmy Jakiś chłopak wygra, który ma, nie wiem, 14 lat czy 12 jakąś konkurencję. Ja mam na przykład od państwa młodych wódkę do rozdawania jako nagrody. No tak trochę słabo. No jest niepełnoletni, rodzice patrzą, ludzie tam w połowie się z tego śmieją, w połowie to krytykują. No ja z tym się źle czuję, daję też, uważam, zły przykład, także staram się w ogóle unikać alkoholu, tym bardziej, że można zrobić inne fajne rzeczy i teraz do nich przejdę. Ja stawiam bardzo na nagrody rzeczowe. To mamy w swojej ofercie. Staram się, żeby nas to również wyróżniało. Chodzi o to, że my kupujemy nagrody konkretne na konkursy, dokładną ilość jakich mamy, chociaż zawsze mamy ze sobą jakiś bufor, żeby było tego więcej. No i dajemy od siebie te nagrody zwycięzcom danej konkurencji. Jest to o tyle fajne, że zawsze jak się gdzieś tam nagroda kończy, ja na przykład to wesele prowadzę, tak? Mam ze sobą swojego DJ-a, to mój DJ gdzieś tam po cichu daje tą nagrodę parze młodej i oni na sam koniec wręczają tą nagrodę i to jest na ogół nagroda dosyć śmieszna, mogę tyle powiedzieć, żeby też nie wszystko zdradzać. Jest tak, że zabawa jest zabawna, potem jest nagroda zabawna i budujemy pozytywne emocje jeszcze bardziej. Jest to super, bo nie musicie wydawać pieniędzy na alkohol, wiadomo, wódka nie jest najtańsza, także nie tracicie żadnych pieniędzy, nie musicie się martwić o zapasy, żeby mi to przynieść, żeby to leżało, żebym ja się gdzieś tam pytał kelnerów. To jest też również inwestycja po mojej stronie, no i dodatkowo jest znowu inaczej, znowu delikatnie inaczej, oryginalniej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten podcast. Daj mi znać koniecznie, co sądzisz na temat tego odcinka. Jeżeli Ci się podoba, to udostępnij go dalej, proszę. Jesteśmy też od tego tygodnia na dwóch nowych platformach, to znaczy Google Podcasts i na YouTubie. Także dzięki za słuchanie i do usłyszenia w każdą niedzielę.